Cześć, witam Was w kolejnym wyborze Turoka. Troszkę się wahałem, czy tą bitwę przypadkiem nie wrzucić do epickiej, ale jednak według moich prywatnych tutaj kryteriów troszkę do epickiej zabrakło. Natomiast no, możecie się spodziewać naprawdę sporych <laughs> emocji w tej bitwie. Będzie to bitwa no, obfitująca w ciekawy przebieg na pewno. Nie będę więcej zdradzał, ale myślę, że obejrzeć warto. Bohaterem jest Damczewski z klanu YU w Plutonie z kolegą Mario Seda z tego samego klanu. Jest na T57 Heavy, do pomocy ma plutonowego w Patonie. Tundra 40%, losowanie na wiele, wiele dziesiątek. No i zobaczymy sobie, <laughs> jak to wszystko się ułoży. Także na początek dostaliśmy spota, przejazd tutaj gdzieś na środek. Już jest siódmy, tutaj szaleje. Zobaczcie, że nie ma arty w tej bitwie. To też jest oczywiście plus, można zawsze wykręcić lepszy wynik oraz, co przede wszystkim, bitwa jest bardziej przewidywalna. Nagle nie dostaniemy bułki za 3/4 HP. A tak można sobie bardziej rozplanować grę. Po 25 tysięcy hapsów w obu drużynach, także spora, spora pula hapeków. Będzie co klepać. Tutaj wybaczcie, że ja tak mam pod altem te czołgi, aż tak często teraz po prostu nie korzystam. Mamy Batchata, pierwszy strzał, drugi strzał, trzeci strzał i czwarty. Batchat, bardzo duży błąd, widząc, że traci hurtowo hapsy, zaczął się wymieniać z magazynkiem, a co się stało, to widzieliśmy niecałe 1400 hapsów na dzień dobry, także początek udany, magazynek wklepany. Przeładowanie szybciutkie. Mamy tam wafla, także na razie chowamy się przed waflem tutaj. No bardzo ryzykowny wyjazd, bardzo ryzykowny. I z siódmy bokiem wykończony. Wafel już się wychyla. Jeszcze stoimy przy tym waflu. No powiedzmy, że wymiana nie taka zła, bo oddaliśmy dwa strzały, przyjęliśmy jeden, także 2600 obrażeń, dwa pełne magazynki wykorzystane z dwoma fragami. A mimo to 2 do 4 bitwa zaczyna się nie układać tutaj na przepychaczu. SET E5 jest siódmy i ósmy na górce medy. Widać, że wrogowie mają przewagę. Kolejny frag bardzo ładnie. Przewagę optyczną mają wszędzie. Także tutaj wiele, naprawdę wiele zależy od naszego bohatera i plutonowego. 3 do 5. Przewaga w hapsach ponad 4000, także bardzo dużo.
No i teraz pytanie, co zrobić? Czy spróbować pomóc mordowni, czy spróbować pomóc na górce? Obie, niestety w obu miejscach Damczewski być nie może. Mamy teraz jeszcze spota. Ale widzimy, że baza zaczyna być kapowana. Tam wjeżdżał obiekt 140, FV Centurion. No i w tym momencie według mnie bardzo duży błąd Damczewskiego, że zostawia swojej drużynie zdekapowanie bazy. To zawsze, to jest to, co ja powtarzam, zostawienie czegokolwiek swojej drużynie kończy się w bardzo dużych przypadkach katastrofą. Także rozumiem decyzję, że jest tutaj ciężko na mordowni. Jak ich szybko nie zabijemy, to zaraz nam się tu wjadą. Wykończamy Isa 7, ale jednak ta kapowana baza, no, niby są tam sojusznicy, ale wiecie, jak to jest z tym dekapem, no. Zawsze najlepiej robić to samemu, takie jest moje zdanie. Aczkolwiek, tak mówię, decyzja bardzo trudna. Zostawiając tutaj te czołgi, spowodujemy kolejną flankę, która będzie przegrana, także być może była próba wygrania chociaż jednej strony. No i teraz sytuacja absolutnie trudna. Wyjazd za ostry chyba. Plutonowy nie ma hapsów, my nie mamy hapsów, jeszcze ładowanie, 485 HP, piątka się dinga, bo już było bardzo krucho. No i zobaczcie, absolutnie dramatyczna sytuacja, plus nasza drużyna nie dekapuje bazy. 30 sekund do końca i nie ma tam zbytnio komu tego dekapować. 20 sekund z hakiem. My tutaj się klepiemy, także jest frag, są obrażenia, jest fajnie, ale niestety zobaczcie, co się dzieje z bazą. 15 sekund do końca, 10 sekund, także zostawiliśmy absolutnie drużynie wszystko w tej kwestii i to się za chwilę skończy katastrofalnie. Na szczęście ktoś tutaj zdekapował bazę. W innym przypadku byłoby po bitwie. Także sytuacja bardzo dramatyczna, 10 do 10. Wrogowie mają cały czas więcej hapsów. Damczewski ma ponad 5000 obrażeń, ale tak jak mówię, wszystko by to było za mało w wyniku skapowania bazy. Także ja osobiście w takim moim... Ale jeszcze skupmy się na tej akcji. Zobaczcie, bardzo mało hapsów. Eseta się dinga, bardzo dużo szczęścia. E5 za 385. Teraz szybka zmiana na E5. Bardzo dobra decyzja. I teraz wykończenie Esety. Dużo, dużo szczęścia w tej sytuacji. <laughs> Naprawdę masa szczęścia. Plus te ostatnie decyzje, żeby wybór dobijanych lub absolutnie genialnie. I teraz obiekt 140, 1180, 1108 HP, a my mamy 100 HP i jeszcze ładowanie. Absolutnie dramatyczna sytuacja z rofem 140. Oj, zobaczcie, i to jest po bitwie.
140 nie trafia, podpała, podpała i wykończenie. No znowu masa, masa szczęścia w tej sytuacji. Także bitwa, no tutaj RNG, czy też po prostu fart Damczewskiego w tej bitwie niewyobrażalny. Prawie 7000 obrażeń, 13 do 13. Podsumujmy. Po pierwsze, zdekapowanie bazy przez sojuszników, co nie było takie oczywiste. Po drugie, dingi, które mogły zakończyć żywot Damczewskiego kilkukrotnie, także też masa szczęścia. Pudło 140, która <laughs> mogła zakończyć bitwę również bardzo szczęśliwie. Także jak widzicie, no jest 14 do 14, także nie jest to wyciąg sam na 5, aczkolwiek bitwa bardzo trudna. No i cały czas sytuacja bardzo trudna. 100 HP kontra 800, który ma FV 4202. Teraz zaczyna się walka na szukanie siebie nawzajem. Wiemy, gdzie jesteśmy, ja tutaj jadę razy dwa, bo jak widzimy, żaden tutaj nie chce wyjechać na drugiego. Wiadoma sprawa, że w przypadku Damczewskiego 100 HP no to jest strasznie mało, także będziemy teraz szukać sobie sytuacji. Szukamy, szukamy, szukamy. Do końca bitwy 7 minut, także jest czas. Sytuacja, w której nie wiemy, gdzie jest przeciwnik, jest zawsze najtrudniejsza, ponieważ wystarczy po prostu troszkę pecha, że wyjedziemy w sytuacji, kiedy ten będzie miał skierowaną lufę, czy akurat się przyczai i już jest po bitwie. Także wojna, wojna nerwów. Cała ta bitwa jest bardzo nerwowa, bardzo szarpana, taka niepoukładana, wszystko jest robione spontanicznie, podejmowane decyzje, powiedzmy nie do końca trafne według mnie, aczkolwiek jeśli wygra, no to powiedzmy zwycięzców się nie sądzi, ale przyznacie, że naprawdę sporo, sporo emocji, sporo szczęścia w tej bitwie. Wiemy, gdzie jest wróg, więc znowu szukamy. Obaj panowie próbują siebie zaskoczyć, ale ponieważ są to gracze dobrzy, no to nie jest to aż takie łatwe. Żaden nie chce oddać tutaj zwycięstwa za darmo. Wjazd na górkę, może tutaj czai się nasz wróg, ale nie widać. Był to przed chwilą, nie ma go teraz. No i znowu, i znowu będziemy szukać. Ale zobaczcie sytuację, że on może być wszędzie, może być za zakrętem, może być na dole, z prawej, z lewej, objechać. Także spotkanie w tym momencie jest strasznie losowe. Mógłby tutaj stać za rogiem i czekać, oddać strzał. Także każdy z tych wyjazdów bardzo ryzykowny, bardzo losowy, zarówno dla jednego, jak i dla drugiego gracza. Żaden nie jest w stanie jak na razie odgadnąć zamiaru przeciwnika, nie wie skąd kto wyjedzie. Także teraz decyzja, żeby kompletnie jechać w inną stronę.
Troszkę przyspieszamy. Nikt nie wie, ale teraz już wszystko wiemy. Nasz wróg jest na bazie. Decyzja swoją drogą myślę, że dobra, ponieważ jeśli wie, ile HP ma Damczewski, no to jest w stanie spokojnie przyjąć strzał i oddać. A teraz zmusza przeciwnika, żeby pojawił się dokładnie tam, gdzie on sobie tego życzy. A z drugiej strony oczywiście ujawnił pozycję i odpada nam element zaskoczenia. Ale przynajmniej nie zaskoczy go magazynek, co też jest ważne. Także obejrzyjmy sobie kluczową sytuację, która pokaże nam, kto wyjdzie z tej potyczki zwycięsko. Mamy FV, obaj pudłują. Drugie pudło Damczewskiego, ogromne nerwy. I teraz jest <laughs> jeszcze trudniej tak naprawdę, bo już przez chwilę był element zaskoczenia, teraz już go nie ma. FV wyjeżdża bokiem, detrak dinga się i kończymy w niesamowicie dramatycznych okolicznościach. Obejrzyjmy sobie screeny końcowe. Mamy odznakę mistrzowską, mamy Radleya Waltersa, jest Spartanin, stalowa ściana, obrońca, specjalista, duży kaliber i oczywiście medal Pawlusa za zrobienie powyżej 5000 obrażeń. Dodatkowo dochodzi nam medal Deda za 9 fragów, także plansza nam się zrobiła bardzo przyjemna. Brakuje jeszcze do kompletu medalu Turoka, ale dystans troszkę za mały. Obejrzyjmy sobie obrażenia. 7, prawie 700 obrażeń, 9 fragów, ponad 1500, blisko 1600 czystego expa na dziesiątkach. Absolutnie rewelacyjny wynik. No i widzimy 4300 przejechane, 75 punktów obrony bazy, 2200 zablokowane przez pancerz i jeszcze troszkę z asysty. Także myślę, że bitwa naprawdę mega ciekawa. Skończyła się jak skończyła, mogła się skończyć inaczej, ale to jest właśnie piękne w wocie, że nigdy nie wiadomo, jak to się zakończy i do końca wszystko jest w naszych rękach zazwyczaj. Dzięki, pozdrawiam, cześć.
I don't like it. I love it, love it, love it. Uh-oh.